So continuing our study in all that Jesus taught,
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, opierając się na przykazaniu Pana Jezusa z Ewangelii Mateusza dwudziestego ósmego rozdziału, gdzie powiedział: idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nauczając ich czynić to wszystko, co wam przykazałem.
which we based on Jesus' command in Matthew twenty-eight, where he said, go and make disciples of all nations, Matthew twenty-eight nineteen, baptizing them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you, teaching them to do all that I commanded you. This has been the subject of our study in all these studies so far.
To jest przedmiotem naszego rozważania.
And we've come so far to Matthew twenty-six and verse thirteen, where we saw how this woman had poured out the ointment, and uh, Judas Iscariot was among the disciples who said, why was this perfume wasted on Jesus?
I dotarliśmy do Ewangelii Mateusza dwudziestego szóstego rozdziału i w wierszu trzynastym czytaliśmy o tej kobiecie, która wylała na Pana Jezusa drogocenny olejek. I Judasz Iskariota, jeden z uczniów, narzekał, że ten olejek został wylany na Pana Jezusa.
And Jesus said, why do you want to trouble this woman? That's we see from John chapter twelve.
A Jezus powiedział mu, by przestał atakować tę kobietę.
But when we see it here connected to this, we find immediately after that, Judas went to the chief priests.
I o tym dokładniej możemy przeczytać w Ewangelii Jana w dwunastym rozdziale.
We considered that last time. He was offended.
Natomiast tutaj w Mateusza widzimy, że Judasz natychmiast poszedł do arcykapłanów.
And he said, what are you willing to give me to deliver him up to you? And from then on, verse sixteen, Matthew twenty-six sixteen, he began looking for a good opportunity to betray him.
I ostatnio o tym mówiliśmy, jak się poczuł urażony i zapytał arcykapłanów, co jesteście gotowi mi dać, abym go wam wydał.
We saw last time how Judas was offended with just a small correction.
I w wierszu szesnastym czytamy, że odtąd szukał sposobności, aby go wydać.
We move on to verse seventeen, where we read, on the first day of unleavened bread, the disciples came to Jesus and said, where do you want us to prepare for you to eat the Passover?
Widzieliśmy ostatnio, jak Judasz się obruszył na bardzo małe napomnienie. I w siedemnastym wierszu czytamy, że w pierwszy dzień przaśników uczniowie podeszli do Jezusa i zapytali Go, gdzie chcesz, abyśmy przygotowali Ci paschę do spożycia?
Passover was a feast that God had ordained for the Israelites from the day they left Egypt.
Pascha była świętem, które Bóg nakazał celebrować Izraelowi od dnia opuszczenia Egiptu.
It was to be a constant memorial remembrance of how God had delivered them. It was a simple feast, but it was to remind them of their deliverance from Egypt.
To miało być ciągłe przypominanie tego, jak Bóg wyprowadził ich z niewoli egipskiej. To było bardzo proste święto, które miało im przypominać o wyzwoleniu z Egiptu. I Bóg powiedział im, że gdy ich dzieci będą się pytać, co to znaczy, oni mieli im wyjaśniać, jak Bóg wyprowadził ich potężną ręką z niewoli egipskiej.
And God said, when your children ask you, what does this mean? They were to explain how God with a mighty hand brought them out of Egypt. And that was repeated year after year after year for fifteen hundred years from that time right up to the time of Jesus.
I powtarzali to rok po roku przez tysiąc pięćset lat, aż do czasu Jezusa.
And Jesus He was leading people out of the old covenant into the new covenant.
A Jezus prowadził swój lud ze Starego Przymierza w Nowe Przymierze, ale tak długo jak jeszcze Nowe Przymierze nie zostało ustanowione, Jezus przestrzegał przykazań Starego Przymierza, które było ustanowione dla Żydów, i Jezus nauczał ludzi, z którymi się stykał, by przestrzegali prawa.
But as long as the new covenant was not established, he continued to obey the laws of the old covenant that were given for the Jews. Whenever people came to him for anything, he would teach them to obey the law. For example, the lepers who were cleansed, he said, go and show yourself to the priest.
Na przykład trędowaci, których oczyścił z trądu, powiedział do nich: idźcie i ukażcie się kapłanowi.
He told the Pharisees, you must pay your tithes. And in everything, he obeyed the law, and even here we see keeping the Passover.
Faryzeuszom mówił, że mają płacić dziesięciny. I we wszystkim był posłuszny prawu.
So we see how, even though Passover is just a little ritualistic feast, Jesus kept it.
I nawet tutaj widzimy, że obchodzi Paschę. A więc chociaż Pascha jest tylko takim prostym rytualnym świętem, Jezus go przestrzegał.
And there's something we can learn from that, from what Jesus taught by his example. And that is even something small, which doesn't really have any moral value.
I możemy się z tego czegoś nauczyć. Czego Jezus uczy nas tutaj przez swój przykład.
If it is commanded by God, we do it.
Nawet coś tak małego, co nie ma żadnej moralnej wartości, jeśli zostało nakazane przez Boga, mamy to czynić.
That's what we learn from Jesus. For example, the breaking of bread or baptism. These are two things that Jesus instituted. There's no moral value in them.
W taki sposób uczymy się od Jezusa.
But because Jesus commanded it, we do it.
Na przykład łamanie chleba albo chrzest.
That's what we learn from the example of Jesus keeping the Passover.
To są dwie rzeczy, które Jezus ustanowił i nie ma w nich żadnej moralnej wartości, ale dlatego, że Jezus nakazał to czynić, my to robimy.
Verse eighteen, he said, go into the city to a certain man and say to him, the teacher says, my time is at hand. I'm to keep the Passover at your house with my disciples.
I tego uczymy się od Jezusa, który obchodził święto Paschy. Wiersz osiemnasty. Powiedział: idźcie do miasta, do pewnego człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel mówi, mój czas jest bliski, u ciebie będę obchodził Paschę z moimi uczniami. To jest cudowne, że w kraju, w którym niemal wszyscy odrzucili Chrystusa, było niewielu, którzy Go przyjęli.
It's wonderful that in a land where almost everybody rejected Christ, there were very few people who accepted him.
Było kilku, którzy byli gotowi otworzyć swoje domy dla Chrystusa, gdzie Jezus mógł przyjść i powiedzieć: chcę odpocząć w Twoim domu.
There were still a few who were willing to open their home for Christ, where Jesus could even say, I want a room in your house. Imagine the freedom that this man had given to Jesus, that anytime you want a room in my house, you can come and take
Pomyślmy o tej wolności, którą ten człowiek dał Jezusowi, mówiąc, że kiedykolwiek będziesz chciał odwiedzić mój dom, jest do Twojej dyspozycji.
it. Wonderful. And there are people like that today as well.
I cudowne jest to, że dzisiaj też są tacy ludzie, którzy mówią do Pana: wszystko dla Ciebie, mój dom, moje życie, jestem zawsze dostępny dla Ciebie.
Say to the Lord, anything, Lord, in my home, my life, always available for you. Otherwise, Jesus wouldn't have taken the liberty to tell his disciples to go to that person and say, I want to keep the Passover at your house.
W innym wypadku Jezus nie posłałby swoich uczniów do tego człowieka, mówiąc: chcę spożyć Paschę w Twoim domu, ponieważ to jest Jerozolima, a Jezus mieszkał w Kafarnaum.
Because this is Jerusalem. Jesus was living in Capernaum. And uh, so his house was not in Jerusalem. But he could tell someone.
i nie miał miejsca w Jerozolimie, ale mógł powiedzieć do tego człowieka: potrzebuję pomieszczenia w twoim domu.
I want a room in your house. And it's wonderful if we can be available to the Lord like that, that the Lord can tell us, I want this from you.
I to jest piękne, kiedy jesteśmy tak dostępni dla naszego Pana i mówimy tak, kiedy On mówi: chcę to od ciebie.
And immediately to do that. And the disciples, verse nineteen, did as Jesus had directed them, and they prepared the Passover.
Uczniowie zrobili tak, jak im Jezus przykazał, i przygotowali Paschę.
When evening had come, he was reclining at the table with the twelve disciples.
Kiedy nastał wieczór, usiadł za stołem z dwunastoma uczniami.
And as they were eating, he said, Truly I say to you, one of you will betray me.
A gdy jedli, powiedział: zaprawdę, powiadam wam, że jeden z was mnie wyda.
See, this is the first time that he made it clear to his disciples that somebody among them, among the twelve, was going to betray him.
To pierwszy raz, kiedy Jezus wyraźnie im mówi, że jeden z nich, jeden z dwunastu go wyda. I bardzo ciekawa jest reakcja uczniów.
And it's very interesting to see the reaction.
Nie patrzyli się na siebie i nie zastanawiali się, ciekawe kto to będzie.
They didn't each look at each other. I wonder who that is, who's going to betray him.
Kto go wyda?
Of course, it won't be me.
Na pewno nie ja.
But that was not their reaction.
Ale nie taka była ich reakcja.
With all the faults that these disciples had, there's one good thing we can see about them, and that is they did not
Przy wszystkich ich słabościach jest jedna rzecz dobra, którą widzimy, mianowicie nie sądzili innych, ale sądzili samych siebie.
judge the other, but judge themselves.
Zasmuceni zaczęli pytać jeden po drugim, czy to ja, Panie?
Each one began to say, Surely not I, Lord.
Czytamy, że byli bardzo zasmuceni.
Is it I, Lord?
Byli zszokowani, słysząc te słowa, ponieważ pierwszy raz Jezus im to powiedział, że jeden z nich go wyda.
And not only that, it says they were deeply grieved. They were shocked to hear, because it's the first time they're hearing it, that one of them is going to betray him.
Byli tym zasmuceni i pytali, to chyba nie ja, Panie?
And they were grieved by that and said, Lord, it can't be me, can it?
To jest piękna postawa.
That's a wonderful attitude to have.
Przy tej okazji Pan Jezus ustanowił Wieczerzę Pańską.
You see, this is where the Lord instituted the Lord's table.
I gdy przychodzimy do stołu Pańskiego, Biblia wzywa nas, by każdy z nas osądzał samego siebie.
And when we come to the Lord's table, the Bible says, let every man examine himself, and so let him eat of the bread.
I przykład tego widzimy tutaj, gdy uczniowie to robią, łamiąc chleb.
And we see an example of that in the disciples themselves at the first breaking of bread, that each one of them examines himself and says, Lord, is it I?
Każdy z nich bada samego siebie i pytają, czy to ja, Panie? To jest duch, w którym Kościół jest budowany.
This is the spirit which is built.
Piotr mówi w swoim pierwszym liście cztery siedemnaście, że dom Boży jest miejscem, w którym my poddajemy siebie własnemu osądowi.
Peter says in First Peter four seventeen, the household of God is one where we judge ourselves first.
W pierwszej kolejności.
So this spirit of self-judgment, we see a wonderful example of here in these disciples.
I tutaj w tych uczniach widzimy piękny przykład tego ducha. I dalej Jezus mówi, że ten, który macza ze mną rękę w misie, on mnie wyda.
And then he goes on to say, he who dips his hand with me in the bowl is the one who will betray me.
Na czym polega zdrada i dlaczego jest to tak poważne przestępstwo w tym szczególnym przypadku?
What is betrayal and why is it so serious in this particular case?
W Ewangelii Jana w trzynastym rozdziale, w powiązaniu ze stołem pańskim, cytowane są słowa ze Starego Testamentu z Psalmu czterdziestego pierwszego.
In John's Gospel, chapter thirteen, in connection with the Lord's table, here, the Old Testament verse from Psalm forty-one is quoted, that the one who Eats bread with me will betray me.
że ten, który je ze mną chleb, zdradzi mnie.
To betray Jesus Christ in any way itself is a serious thing.
Zdrada Jezusa Chrystusa w jakiejkolwiek sprawie jest czymś bardzo poważnym, ale jeść z nim chleb, a wtedy go zdradzić, jest daleko poważniejsze.
But to eat bread with him and then betray him is very much more serious. And some of us may not realize the seriousness of this as much as the people in that culture in the Middle East at that time.
I niektórzy z nas mogą nie zdawać sobie z tego sprawy, tak jak ludzie żyjący w tamtej kulturze, kulturze Bliskiego Wschodu tamtych dni.
There is a story that comes from about a hundred years ago
Jest historia sprzed około stu lat, historia z Arabii o pewnym poszukiwanym człowieku, za którego wydanie była obiecana wysoka nagroda.
of from Arabia, of a, of a man who was wanted and on whose head there was a very high price. So he was very careful not to be caught, and he would cover his face and travel through the desert there.
Ten człowiek nie chciał być schwytany, więc zakrywał swoją twarz i podróżował przez pustynne miejsca.
But he knew one thing, that the Bedouin Arabs who lived there had a principle that if someone eats bread with us,
Ale on wiedział, że Beduini mieszkający w tym regionie mieli pewną zasadę. Jeśli ktoś je z nami chleb, my go nigdy nie zdradzimy.
we will never betray him. So this man, when he was hungry, covered his face so that people wouldn't recognize him easily.
Gdy więc ten człowiek był głodny, zakrywał swoją twarz, aby ludzie go nie mogli łatwo rozpoznać, a Arabowie mieszkający w namiotach są bardzo gościnni, nawet dla obcych.
And the Bedouin Arabs who lived in the tents there are very hospitable, even to strangers. He walked into a tent and they sat down and they didn't know who he was.
Więc on podchodził do namiotu, siadał, a oni nie wiedzieli, kim on jest.
And he ate with them. And once he had eaten with them, he could take off his shawl from his face and let them see who he was.
I on jadł z nimi. A gdy już zjadł, mógł odsłonić swoją twarz, aby oni widzieli, kim jest.
He was absolutely convinced, now these people will never betray me because I have broken bread with them.
I wiedział, bez cienia wątpliwości, teraz oni mnie nie wydadzą, ponieważ złamałem z nimi chleb.
No matter what the price is on my head, no matter how much money they can get, if they betray me, they will not do it.
Bez względu na to, jak wysoka jest cena za moją głowę.
And that is the meaning of that. He who has eaten bread with me has betrayed me.
Bez względu na to, jak wiele pieniędzy dostaną, gdyby mnie zdradzili.
Very serious crime.
Wiem, że tego nie zrobią. I takie jest znaczenie tego, co mówi Jezus.
So in the breaking of bread, we are speaking of a commitment to Jesus, and not only to Jesus, but to the others around us.
Ten, który je ze mną chleb, on mnie wyda. Bardzo wielkie przestępstwo. Łamiąc chleb, mówimy o naszym oddaniu się Jezusowi.
And here we read of G- Judas betraying Jesus for money.
I nie tylko Jezusowi, ale wszystkim wokół nas. A tutaj czytamy o Judaszu, który zdradza Jezusa za pieniądze. Pamiętacie, że Jezus powiedział, że można mieć tylko jednego Pana w tym świecie, albo Boga, albo pieniądze.
You remember Jesus said that there are only two masters in the world, God and money. And we see the beginning of that right here.
I widzimy to dokładnie tutaj.
That there were those who wanted to follow Jesus, and here was one person who was willing to betray him for money.
Byli tacy, którzy chcieli podążać za Jezusem, a jeden z jego uczniów był gotów wydać go za pieniądze.
What does it mean to betray Jesus for money? That means to deny Christ by my life, by my actions, in today's terms, just because I'm going to gain some money.
Co to znaczy zdradzić Jezusa za pieniądze? To może oznaczać zdradzenie Go moim życiem przez moje uczynki, które pozwolą mi zdobyć jakieś pieniądze.
In Judas' case, it was thirty pieces of silver.
W przypadku Judasza to było trzydzieści srebrników, ale może to być nawet mniej w naszym przypadku.
But you know, it could be even less than that in our case. For example, in your office, or in some business, if you can make a little profit or some gain for yourself by cheating, by signing a false statement, you make that money.
Na przykład w biurze albo w innym miejscu pracy, jeśli możesz coś zyskać, trochę więcej zarobić, oszukując, podpisując fałszywe zeznanie, możesz zarobić te pieniądze.
But if you call yourself a Christian, you have betrayed Jesus there.
Ale jeśli nazywasz się chrześcijaninem, właśnie zdradziłeś Jezusa.
And that's what Jesus is teaching us. Here, for the sake of money, Judas betrayed him.
Tego tutaj Jezus uczy.
And in the history of Christianity in these two thousand years, there are so many believers
Judasz dla pieniędzy zdradza Jezusa. I w historii chrześcijaństwa na przestrzeni ostatnich dwóch tysięcy lat było tak wielu wierzących, którzy nie zdają sobie z tego sprawy, że zdradzili Jezusa dla jakiegoś ziemskiego zysku.
who don't realize that they betrayed Jesus for just a little bit of earthly gain. It's really true. There are only two masters, God and money, and it's impossible to serve both.
Taka jest prawda.
Judas tried to serve both, but he discovered finally that he was actually serving money.
Jest tylko dwóch panów, Bóg i pieniądze. I nie da się służyć obu.
And all those who try to serve God and money today will discover that in the final day, that they're actually only serving money.
Judasz próbował służyć obu, ale w końcu przekonał się, że służy pieniądzom.
And so Jesus says in verse twenty-four,
I wszyscy ci, którzy chcą dzisiaj służyć Bogu i pieniądzom, przekonają się w dzień ostateczny, że w rzeczywistości służyli tylko mamonie.
the Son of Man will be go just as written of him, but woe to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been good for that man if he had not even been born.
Jezus mówi w wierszu dwudziestym czwartym: Syn Człowieczy odchodzi, tak jak jest o nim napisane, ale biada człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany.
What a word to say.
Lepiej byłoby dla tego człowieka, aby się nie urodził. Cóż to za słowa, że lepiej byłoby dla takiego człowieka nigdy się nie narodzić.
That it is better that this person was never born.
Czy widzisz, jak poważną rzeczą jest zdrada Jezusa Chrystusa?
Do you see how serious it is to betray Jesus Christ? To
Zaprzeć się Go swoim działaniem, aby coś tutaj na ziemi zyskać?
deny him by your actions for some earthly gain or profit, whatever it is, to deny your faith in Christ and stop following him just for a little gain.
Zaprzeć się wiary w Chrystusa dla jakiegoś zysku? Przestać Go naśladować, żeby coś zyskać?
Now, nobody may know it, but you got to take this, these words seriously.
Możesz sobie z tego nie zdawać sprawy, ale powinieneś bardzo poważnie podejść do tego słowa.
That if you betray Jesus Christ, it doesn't matter whether it's Judas then or anyone else today, the principle is the same.
Jeśli zdradzisz Jezusa Chrystusa, nieważne kto to jest, czy Judasz wtedy, czy ktokolwiek dzisiaj, zasada jest ta sama.
It is better for that person if he was not even born. That's what Jesus taught.
Lepiej byłoby dla takiego człowieka, aby się nie urodził.
It's a very serious word that Jesus taught us.
Tego nauczał Jezus.
We got to be very watchful that by no word or action of ours we betray Jesus Christ.
To bardzo poważne słowo. Nie ważmy się zdradzić naszego Pana słowem czy czynem.
I don't want to be categorized by the Lord as one about whom it's better that I was not even born.
Nie chciałbym być określony przez mojego Pana, że lepiej by było dla mnie nigdy się nie urodzić.
And Judas, you see the hypocrisy of Judas here in verse twenty-five.
I w wierszu dwudziestym piątym widzimy obłudę Judasza.
He was betraying him. He said, surely it's not I, Rabbi. And Jesus said, you've said it yourself.
On go zdradził, a zapytał, czy to ja, mistrzu?
So it's possible for people who can be so clever that they can be betraying Jesus in secret, having already collected the thirty pieces of silver.
A Jezus mu powiedział, ty sam to powiedziałeś. A więc jest możliwe, by ludzie w swojej mądrości wydali Jezusa w ukryciu, tak jak Judasz, który już dostał trzydzieści srebrników, a teraz siedzi z Bożymi ludźmi i łamie z nimi chleb, zachowując się w każdy sposób jak człowiek wierzący.
They can sit in the midst of God's people, breaking bread, acting in every way like a believer, and such a good hypocrite that they can ask just the same language as the others, Lord, it's not, it's not I, is it? Hypocrisy is there behind the sins that have plagued the Christian church through two thousand years, betraying Jesus for the love of money and
I w swej obłudzie używa języka innych uczniów, mówiąc, czy to ja, mistrzu? Chyba nie.
To jest hipokryzja.
Beginning right there with Judas Iscariot.
Patrząc na grzechy Kościoła w okresie ostatnich dwóch tysięcy lat, zdradzanie Jezusa dla pieniędzy i obłuda, która rozpoczęła się tutaj od Judasza.
And it's better that such people were never born. While they were eating, verse twenty-six, Jesus took some bread, and after a blessing, he broke it and said, "Take, eat, this is my body."
I lepiej byłoby dla takich ludzi nigdy się nie urodzić. A gdy jedli, wiersz dwudziesty szósty, Jezus wziął chleb, pobłogosławił, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Złamany chleb symbolizował złamane ciało.
The broken bread symbolized broken body.
Jezus powiedział: to jest moje ciało, złamane za was.
This is my body broken for you.
W tym czasie jeszcze ciało Jezusa nie było złamane, Jego fizyczne ciało.
Now, the body of Jesus was not broken at that time, physical body.
A nawet na krzyżu Jego ciało nie zostało złamane.
And even on the cross, his body was not broken.
Zostało przebite w pięciu miejscach, ale nie złamane.
It was just pierced at five points, but not broken.
Cóż więc Jezus miał na myśli, mówiąc, że moje ciało jest złamane za was?
What did he mean by saying, this is my body broken for you? There was something inside Jesus' body that was broken for thirty-three and a half years.
To coś wewnątrz ciała Jezusa, co zostało złamane przez trzydzieści trzy i pół roku, a to była Jego własna wola.
And that was his own will. See, with our body, we do so many things, but basically we can say we either do our will with our body or God's will.
W naszym ciele robimy tak wiele rzeczy, że możemy to sprowadzić do prostego stwierdzenia, że albo wykonujemy naszą własną wolę w naszym ciele, albo Bożą wolę.
In everything we do, we're doing our will or God's will.
We wszystkim, co robimy, albo wykonujemy własną wolę, albo Bożą wolę.
The Bible says, present your body, Romans twelve one, as a living sacrifice to God and be renewed in your mind so that you may prove perfect will of God.
Rzymian dwanaście jeden mówi: oddajcie wasze ciała jako żywą ofiarę dla Boga i odnówcie się w swoim myśleniu, abyście mogli dowieść doskonałej woli Boga.
Romans twelve one and two. So there's a connection between the body there and doing the perfect will of God. It begins with yielding our body to finally do the perfect will of God.
Rzymian dwanaście jeden i dwa. A więc widzimy tutaj powiązanie między ciałem a wykonywaniem doskonałej woli Boga.
So Jesus yielded his body. We read in Hebrews ten, he supplied
A to zaczyna się od oddania naszego ciała, aby czynić doskonałą wolę Boga.
a body thou hast prepared for me.
Jezus oddał swoje ciało, jak czytamy w liście do Hebrajczyków w dziesiątym rozdziale.
Lo, I come to do your will, O God. In other words, he was saying right from birth, this body I come to only do your will.
Przygotowałeś dla mnie ciało, oto przychodzę, aby pełnić Twoją wolę, o Boże.
In order to do God's will in this body, there's something inside that has to be broken constantly.
Innymi słowy, Jezus mówi od samego urodzenia, w tym ciele będę wykonywał tylko Twoją wolę.
And that is our will. That's the meaning of taking up the cross every day. And when Jesus said, this is my body broken for you, they didn't understand it fully.
Aby wykonywać Bożą wolę w tym ciele, coś w nas musi zostać złamane.
As Jesus told them at the Lord's table, we read that in John sixteen. There are many things I want to say to you, but you can't bear them now.
I to nieustannie.
That means you can't understand it now.
To jest nasza wola. Na tym polega branie na siebie krzyża każdego dnia.
But you will understand it later on. And we understand it now after the Holy Spirit has come, that that brokenness is within.
I gdy Jezus mówi, to jest moje ciało złamane za was, oni tego w pełni nie rozumieli. Jak czytamy w Ewangelii Jana w szesnastym rozdziale, gdy rozmawiają przy stole, Jezus mówi, jest wiele rzeczy, które chciałbym wam powiedzieć, ale nie jesteście w stanie ich jeszcze znieść. Ale później je zrozumiecie. I my teraz możemy to rozumieć, kiedy Duch Święty przyszedł, że to złamanie jest wewnątrz.
To jest moje ciało złamane za was.
This is my body broken. And this is how, when we take part in that broken bread, we're saying, Lord, in my body also, I want my will to be broken.
I my mamy udział w tym połamanym chlebie. I my wyznajemy: Panie, w moim ciele także. Chcę, żeby moja wola była złamana.
I want to do your will.
Chcę pełnić Twoją wolę.
That's the meaning.
Takie jest znaczenie tutaj.
And when he had taken the cup and gave thanks, he gave it to them, saying, drink from it, all of you.
Potem wziął kielich, złożył dziękczynienie i dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy.
You see, he took the bread, gave thanks, and broke it, and took the cup and gave thanks.
A więc wziął chleb, pobłogosławił i połamał, a następnie wziął kielich i złożył dziękczynienie.
There was a spirit of thankfulness in going to the cross. And one who has seen the way that Jesus was, every disciple will have a spirit of thankfulness in going to the cross, because we know certainly that if we die with him, we will live with him.
Widzimy tutaj ducha dziękczynienia Jezusa idącego na krzyż. I gdy patrzymy, jak Jezus postępował, jeśli jesteśmy Jego uczniami, powinniśmy mieć dziękczynnego ducha, idąc na krzyż, ponieważ wiemy, że umierając z Nim, będziemy z Nim żyli.
Believers do not experience the resurrection life of Jesus because they're not willing to go this way, the way of the cross. They think this is a way of death and gloom and, you know, disgusting.
Wierzący nie doświadczają zmartwychwstałego życia Jezusa, ponieważ nie są gotowi iść tą drogą krzyża.
No, it's a way of life if we can see it. And that's what we testify to in the breaking of bread.
Myślą, że jest to ponura droga śmierci, coś okropnego.
So when he took the cup, he said, this is the blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins.
Nie, to jest droga życia, jeśli jesteśmy w stanie ją zobaczyć.
So here we see the meaning of that blood, because Jesus, that cup was symbolizing the blood of Jesus poured out, or going to be poured out on the cross.
I o tym świadczymy, łamiąc chleb. Gdy wziął kielich, powiedział: to jest moja krew nowego przymierza, która wylewa się za wielu na przebaczenie grzechów.
And he relates to the covenant.
Tutaj widzimy znaczenie tej krwi.
In the old covenant, the blood of animals was sprinkled on the tabernacle, on the altar.
Kielich symbolizujący krew Jezusa, która zostanie wylana na krzyżu.
And here, again, Jesus was saying, I'm establishing a new covenant, and that is through laying down my life, through shedding my blood, the blood of the new covenant, which is shed for the forgiveness of sins.
I On wiąże to z przymierzem. W Starym Przymierzu krew zwierząt była używana do pokropienia przybytku, ołtarza, a tutaj Jezus mówi: ustanawiam nowe przymierze, kładąc moje życie na ofiarę.
In the Old Testament, sin was only covered.
Moja krew zostanie przelana, krew nowego przymierza na przebaczenie grzechów. W Starym Przymierzu grzech był jedynie przykryty. Psalm trzydziesty drugi mówi: błogosławiony człowiek, którego grzech jest zakryty.
Psalm thirty-two says, blessed is the man whose sin is covered. But in the New Testament, sin is not covered.
Ale w Nowym Testamencie grzech nie jest zakryty, jest oczyszczony.
It is cleansed. There are people who sing songs like, I'm under the blood. That is an Old Testament expression where they put the blood on the door so that the angel of death would not come into their home.
Niektórzy ludzie śpiewają pieśni typu jestem pod przykryciem krwi. To jest starotestamentowe wyrażenie, gdy pomazywali krwią drzwi, aby anioł śmierci nie wszedł do ich domu.
They were under the blood. Today, I'm not under the blood. The blood is not over me. The blood doesn't even cover me.
Byli pod przykryciem krwi.
It cleanses me.
Ale dzisiaj nie jestem pod przykryciem krwi.
So don't ever speak about being under the blood or being covered by the blood, but being cleansed by the blood.
Krew nie jest nade mną. Krew mnie nie okrywa. Ona oczyszcza mnie.
That is the new covenant, cleansed by the blood.
A więc nie mówmy o byciu pod przykryciem krwi, czy byciu okrytym krwią, ale mówmy o oczyszczeniu krwią.
So this is the new covenant, and Jesus poured out his blood on the cross.
To jest nowe przymierze, oczyszczony przez krew.
Every drop of blood was poured out for forgiveness, for Total cleansing of all of our sins.
To więc jest nowe przymierze i Jezus przelał swą krew na krzyżu.
And which means a new attitude to sin.
Każda Jego kropla została wylana dla przebaczenia i oczyszczenia wszystkich naszych grzechów.
That's what the new covenant means. That means I think of what is the price paid to deliver me from sin. It was not just the blood of bulls and goats, but the blood of Jesus Christ.
A to oznacza nową postawę wobec grzechu. O tym mówi Nowy Testament.
And therefore I take sin very seriously.
Myślę o cenie, jaka została zapłacona, by wyzwolić mnie z mocy grzechu.
So the breaking of bread is very meaningful. It's not something that we can just take very lightly.
To nie była krew wołów czy kozłów, ale krew Jezusa Chrystusa.
Many Christians come to the Lord's table without taking the whole issue very seriously.
Dlatego bardzo poważnie podchodzę do grzechu.
And once we come into the new covenant, we discover what it says in First Corinthians ten, that this bread not only symbolizes the body of Jesus that was broken, but also the body of Christ today, the different members of the body of Christ, and we are all breaking that one bread, meaning that there is a commitment to this body with which whom, with whom I'm breaking bread.
A więc łamanie chleba ma wielkie znaczenie. To nie jest coś, do czego powinniśmy lekko podchodzić. Wielu chrześcijan podchodzi do stołu pańskiego, nie traktując go zbyt poważnie. Natomiast w Nowym Przymierzu odkrywamy, chociażby w liście do Koryntian, pierwszym liście, w dziesiątym rozdziale, że ten chleb nie tylko symbolizuje ciało Chrystusa, które zostało złamane, ale także ciało Chrystusa dzisiaj.
So there's a double meaning in the breaking of bread. These disciples couldn't understand that because they didn't have the Holy Spirit. But we understand now.
Wszyscy członkowie Jego ciała, którzy łamią razem chleb, wyrażając w ten sposób oddanie temu ciału, z którym łamię ten chleb. A więc jest podwójne znaczenie w łamaniu chleba, choć uczniowie tego jeszcze nie rozumieli, bo nie otrzymali Ducha Świętego. Ale my dzisiaj to rozumiemy. A więc ciało Chrystusa w pierwszej kolejności odnosi się do Jego ciała, w którym Jego wola została złamana przez trzydzieści trzy i pół roku, a po drugie do ciała, z którym my dzisiaj się spotykamy, gdzie wspólnie łamiemy chleb i jesteśmy sobie oddani.
So the body of Christ, first of all, relates to the body of Christ in which his will was broken for thirty-three and a half years. Secondly, to the body with which we meet today when we break the same bread. We are. So this is the opposite of betrayal. Every believer is either committed to walk the way Jesus walked, committed to the body of Christ.
A więc każdy wierzący albo jest wierny w chodzeniu drogą, którą Jezus szedł, oddany ciału Chrystusa, a jeśli nie, to jedyną alternatywą jest podążanie drogą Judasza, drogą zdrady.
If not, the only other alternative is like Judas, betrayal. Now, a person who doesn't break bread, who's a non-Christian, who's out there in the world, he's not betraying. He doesn't even claim to be following Christ. That's okay.
Człowiek, który nie łamie chleba, który jest grzesznikiem ze świata, on nie zdradza Jezusa.
Pretends to be a Christian and does not walk this way, he's a betrayer.
On nawet nie twierdzi, że podąża za Chrystusem.
Then Jesus said, I will not drink the fruit of the vine from now on until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom.
Ale jeśli ktoś udaje, że jest chrześcijaninem i nie idzie tą drogą Jezusa, jest Jego zdrajcą.
So here we see a reference to the cross and a reference to the second coming of Christ as well.
I wtedy Jezus powiedział: odtąd nie będę pił z tego owocu winorośli, aż do dnia, gdy go będę pił z wami w królestwie mego Ojca.
And that's what we read in First Corinthians eleven as well. In First Corinthians eleven, we are told that we show forth the Lord's death until he comes.
Widzimy więc tu odniesienie do krzyża i odniesienie do powtórnego przyjścia Chrystusa.
First Corinthians eleven twenty-six. We proclaim the Lord's death, that's the past, until he comes, that's the future.
I o tym też czytamy w pierwszym liście do Koryntian, jedenastym rozdziale.
So the breaking of bread points backward to the death of Christ, points forward to the coming of Christ as well.
Zwiastujemy śmierć pańską, aż przyjdzie. Wiersz dwudziesty szósty. Ogłaszamy śmierć pańską, która dokonała się w przeszłości.
Many don't think of that, because when Christ comes, this will be over. So it's a Testimony that I believe in the death of Christ for my sin, and I also believe that Christ is coming back.
Aż przyjdzie, co będzie miało miejsce w przyszłości. Łamanie chleba kieruje nas w przeszłość, ku śmierci Chrystusa, ale także kieruje nas w przyszłość do Jego powrotu.
One day this will be over. And that's what Jesus said here. He mentions it here too. There's a time going to come when my kingdom, my Father's kingdom will be established. I will drink of the wine with you.
Wielu o tym nie myśli, ponieważ gdy Chrystus powróci, wszystko się skończy.
We're going to be feasting and drinking when Christ comes again.
To jest świadectwo, które składamy, że wierzymy, że Chrystus umarł za nasze grzechy. I także wyznaję, że wierzę, że Chrystus powróci i wszystko się skończy. I Jezus o tym też tutaj wzmiankuje. Nadchodzi czas, gdy powrócę i moje królestwo i królestwo mego Ojca zostanie ustanowione i będziemy znowu pili z owocu winorośli. Będziemy świętować, gdy Chrystus powróci.
And after singing a hymn, they went out to the Mount of Olives.
A gdy zaśpiewali hymn, wyszli ku Górze Oliwnej.
Very interesting to see that little expression.
Zauważmy to małe wyrażenie.
Just before Jesus went to the cross, he wasn't gloomy.
Zanim Jezus poszedł na krzyż, nie był ponury.
He was singing a hymn. Imagine praising the Lord, and you know that you're going to be betrayed, captured, killed next morning.
Zaśpiewał hymn. Wyobraźcie sobie, wiedział, że będzie wydany, schwytany, zabity następnego ranka. W takim duchu winniśmy iść na krzyż, śpiewając hymn, wychwalając Boga pieśnią, wiedząc, że nic nie może się nam przydarzyć bez realizacji doskonałego planu Boga.
That is the spirit in which we go to the cross. We go to the cross singing hymn, singing praise to God, because we know that nothing can happen to us without God's perfect plan. As it says in Acts two, according to the predetermined plan of God, Jesus was crucified.
Jak czytaliśmy z Dziejów Apostolskich drugiego rozdziału, zgodnie z powziętym z góry Bożym postanowieniem, Jezus został ukrzyżowany.
And there's nothing that can happen to us which is not God's predetermined plan. And we know that there'll be a resurrection.
I nic nie może się nam przydarzyć bez wcześniej ustalonego planu Bożego.
So there are many wonderful things that Jesus taught here that were not fully understood by the disciples then, but which we can understand now.
I wiemy, że będzie zmartwychwstanie.
Then Jesus said, verse thirty-one, you will all fall away, he tells the disciples, because, and me tonight, I will, for it is written, I will strike down the shepherd, and the sheep of the flock scatter.
Jest wiele cudownych rzeczy, których Jezus tutaj naucza, które nie są w pełni zrozumiane przez uczniów wtedy, ale które my dzisiaj możemy zrozumieć. Wtedy Jezus powiedział, wiersz trzydziesty pierwszy: Wy wszyscy zgorszycie się z mojego powodu, jeszcze tej nocy, ponieważ jest napisane, uderzę pasterza i rozproszą się owce stada.
But after I've been raised, I'll go before you to Galilee. So that is a quotation from Zechariah. And it's interesting, when a shepherd is smitten, the sheep are scattered.
Lecz gdy zmartwychwstanę, udam się do Galilei przed wami.
And that's what we see. The devil always seeks to hit the shepherds of the church.
To jest cytat z księgi Zachariasza.
Shepherds, be careful, be watchful, don't betray, but be loyal and true, walk the way of the cross.
I to ciekawe, że gdy pasterz zostaje uderzony, owce się rozpraszają.
Otherwise, your bad example can cause the sheep to be scattered.
I widzimy, że i dzisiaj diabeł uderza w pasterzy w Kościele. A więc pasterze, miejcie się na baczności, uważajcie. Nie zdradźcie Jezusa, ale bądźcie lojalni i idźcie wiernie drogą krzyża, bo wasz zły przykład może rozproszyć owce.
May God help us.
Niech Bóg nam dopomoże.
And we will continue this study in our next session.
Będziemy kontynuowali nasze rozważania na kolejnym spotkaniu.